Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Witam Was po długiej przerwie, tak jak mówiłem, niestety nie będę nagrywał tak często i zobaczymy, jak będzie, jeżeli czas pozwoli, bo czasu teraz jest naprawdę mało, nie ma kiedy nagrywać, albo jak jest czas, to pogoda nie pozwala. Teraz szczęście jest takie, chociaż sami widzicie, że śniegu nie ma, ale to jest u mnie tradycyjnie, miałem urlop, <laughs> mam urlop teraz, przed urlopem śniegu było masa, teraz po prostu wszystko, mój urlop się zaczął, cztery dni tylko, ale chciałem sobie pospacerować, pozwiedzać, ponagrywać coś, niestety śniegu zniknął w momencie. A dzisiaj chcemy, chcę Wam pokazać, chcę iść, bo już jak sami wiecie, za tydzień skoki Willingen. Bilety mam, bilety są jeszcze w hotelu, biletów fizycznie jeszcze nie mam w ręku, ale mam y, karnet na wszystkie wejścia, także będziemy, y, będą relacje z, ze skoków na pewno już w przyszłym tygodniu się zaczynają skoki, także będziemy, a dzisiaj chcę iść zobaczyć na skocznie, przejść się, zatrzymałem się w tym miejscu tutaj pod mostem, sami wiecie, że to jest moje z jednych miejsc ulubionych w Willingen. Jest tu bardzo fajnie, przyjemnie, pogoda dzisiaj dopisuje, ale chcę iść zobaczyć na skocznie, bo też dostałem informację, pozdrawiam Joanna bardzo gorąco, już niedługo się spotkamy, niedługo będę na urlopie w Grudziądzu, także sama wiesz, będzie wszystko ok. I dzisiaj chcę Was zaprowadzić na skocznię i dostałem właśnie od Joanny informację, że to nawet wstyd jest, że ja tu mieszkam w Willingen i nie wiem, co się dzieje. <clears throat> A dzisiaj w Willingen są skoki yy, kontynentalne, to jest druga liga, tak mi napisała Joanna. Ja nawet widzicie, sam nie wiem, co się dzieje w Willingen. Ludzie <laughs> spoza, spoza Willingen wiedzą więcej ode mnie, no ale tak już nieraz jest, nie ma czasu, nie ma kiedy sprawdzić nawet tego internetu, chociaż są cztery dni wolnego, no ale tak już jest. Idziemy zobaczyć, nie wiem, czy tam dotrę, jeżeli nie dotrę, bo nie wiem, czy jest sens, bo jak tam będą skoki, to nie wiem, czy w ogóle na skocznie nas puszczą, bo to będzie na pewno też yy, na bilety, na ten, to nie wiem, czy tam dotrę, ale jakaś relacja jeszcze dokończymy, będę się starał dotrzeć do skoczni, a jak nie będzie, nie dam rady dotrzeć do skoczni, to się spotykamy już za tydzień, są skoki w Willingen. Z trzech dni zrobię jeden odcinek, taką relację, żeby nie, nie pchać się, bo chyba pierwszy, pierwszy dzień jest skoki w parach, później indywidualne i drużynowe, trzy dni. Zobaczymy, jeszcze nie wiem, jaka będzie pogoda, jak będzie taka jak dzisiaj, to chyba skoki się odbędą i oby tak było. Po to tu jestem, żeby zobaczyć, bilety mam, jestem pewny, że będę tam i spotykamy się już za chwilę i za tydzień na skoczni mamucie, no nie na mamucie, bo to sami wiecie, że to nie jest mamut, tak my tak, ja tak to nazwałem mamut, ale tak nie jest. Także zobaczymy, czy dotrzemy dzisiaj, a jak nie, to nagram wam coś ze spacerku. Dalej już krążę tutaj też dwie godziny chyba po Willingen.
Tak jak mówiłem wam, mam cztery dni wolnego urlopu, także sobie na spokojnie odpoczywam i spaceruję. Pogoda pozwala, także wychodzę. Także kochani, trzymajcie się i do następnego połączenia już niedługo zobaczymy, może dotrę do skoczni i będziemy nagrywać dalej. Do zobaczenia. Witajcie kochani po krótkiej przerwie. Jestem tutaj już y, kolejny raz się łączymy, jesteśmy na skoczni. Sami zobaczcie, jak trwają przygotowania do zawodów. Tu już wszystkie trybuny, to jest całkiem inne miejsce. Spójrzcie, co tu się odwala, a jutro mają być już, piątek, mają być y, kolejne zawody, znaczy kolejne, przed Pucharem Świata mają być zawody kontynentalne. Dlatego tu wszystkie przygotowania idą pełną parą. Spójrzcie na te traki, jak tam jeżdżą pod tą górę, że oni, <laughs> no jest naprawdę jazda. Wszystko robią, żeby to wszystko wyglądało. A za tydzień tutaj będziemy, będziemy na skokach na Pucharze Świata. Tak jak już wam mówiłem, bilety mam, znaczy jeszcze w hotelu, ale fizycznie nie mam w ręku, ale w hotelu już na mnie czekają. I tak trwają przygotowania. Tak wygląda cały tutaj obóz. To wszystko, co tutaj się dzieje, to jest normalnie poezja. To nie jest po prostu te same miejsce, jak było, co przychodzimy tutaj w lato. To jest całkiem inne miejsce. Spójrzcie, ile jest tutaj pracy, oni mają ci ludzie. Tutaj mamy zjazd, ludzi jest ogrom. Dookoła tutaj pracują. Wszystko przygotowują do skoków. Tak jak mówiłem, od jutra zaczynają się skoki kontynentalne. Tu mamy nasz most wiszący, teraz jest zamknięty obecnie, ale też go zwiedzimy. Mamy czas, mamy czas, mieszkamy. Willingen jest bardzo pięknie i jest super. I obiecałem wam, że dotrę, dotarłem. Szkoda, że tak mało śniegu jest, tylko mają tutaj na zjazdach, ale świetnie to wygląda. Pięknie to wygląda, kochani, to jest naprawdę... Tu będzie się naprawdę działo, tu będzie się działo, już chcę to widzieć tych ludzi na tym Pucharze Świata, to nie wiem, no obęd, obęd, ja tu widzę po prostu obęd. Jeszcze tydzień, teraz mamy w tym, w tym weekend mamy Mistrzostwa Świata w Lahti i następny weekend mamy Willingen, nasze Puchar Świata z naszymi skoczkami i będziemy, będziemy to oglądali trzy dni. Pięknie to wygląda, to miejsce się zmieniło po prostu, tu ludzi jest masa, pracują non stop. Sami widzicie, jeżdżą, chodzą, ludzie zwiedzają, oglądają. Już są zawodnicy na ten puchar kontynentalny, do jutra to musi być wszystko przygotowane i sami spójrzcie tam u góry, jak to wszystko wygląda, tam już raczej nie wejdziemy.
Ale jest pięknie. Jest pięknie i czekamy. Czekamy, czekamy jeszcze tydzień i spotykamy się tutaj na tej skoczni i będziemy kibicami. Będziemy kibicami. Cieszę się, że hotel załatwił mi bilety. Dali mi tą szansę do obejrzenia tego naprawdę na żywo i będę miał tę satysfakcję, żeby to pierwszy raz w życiu zobaczyć na, naprawdę na żywo. Jak to wszystko wygląda. Także czekajcie na kolejną relację. To już tylko tydzień, moment zleci. Tutaj całkowicie to wszystko się zmieniło. Wszystko. Miejsce nie do poznania. Nie do poznania, no ale to około dwudziestu tysięcy ludzi na Pucharze Świata będzie. Tak to, kochani, wygląda. Prace idą pełną parą. No muszą zdążyć, mają tydzień. No jeszcze do jutra, bo jutro kontynentalna, ale sam pierwszy raz takie coś widzę na oczy, co tu się dzieje i jak to wszystko wygląda. Tu będzie po prostu się działo, tu będzie po prostu obłęd, obłęd. Także kochani, dziękuję wam i sorki, że tak rzadko nadaję, ale no nie da się wszystko przeskoczyć, tak jak mówiłem, będę rzadziej nagrywał i zobaczymy, jak to będzie dalej. Także trzymajcie się i czekajcie na skoki, zrobimy relację z trzech dni, tam już podjeżdża kolejna winda do góry i zrobimy taki odcinek z, z relacji z trzech dni ze skoków. Mam nadzieję, że te skoki się odbędą wszystkie, że wiatr nam pogoda nie zaszkodzi. Tak, aha, patrzcie teraz na ten. Ludzie jednak wchodzą na most, most jest czynny, są u góry, nie wiem, czy będziecie to widzieli, ale chodzą po moście. Także zapraszamy także na most. A za tydzień spotykamy się na skoczni w Willingen i zapraszam do następnego, kochani, już niedługo. A ludzie spacerują sobie po moście. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, ale sobie spacerują. Jest pięknie. Za tydzień będzie tutaj super impreza. Także zapraszam i do następnego, kochani. Pa!